Witaj, moja droga. Piszę do Ciebie w tej szczególnej chwili, w przeddzień Wigilii, gdy świat jeszcze pędzi jak szalony. To czas, w którym część z nas skupiona jest jeszcze na tym, co widoczne, na blasku lampek, na zapachu jedzenia, na przygotowaniach, które pochłaniają naszą uwagę od wielu dni. A jednak Ty wiesz, że prawdziwe święta dzieją się w miejscach, których nie widać. Tam, gdzie słowa nie wystarczą, gdzie światło zapala się w sercu, a nie na choince. Chcę dzisiaj napisać o miłości, o tej, która trwa przez cały rok. Cicha, codzienna, niemal niezauważalna, a jednak obecna we wszystkim, co dobre. To miłość, która nie potrzebuje wielkich gestów, by istnieć. Zaczyna się jak mały płomień, który najpierw ogrzewa nas samych, a dopiero potem daje światło innym. I tutaj, moja droga, muszę zatrzymać się na chwilę, bo wiem, jak trudno jest pokochać siebie. To nie jest miłość łatwa, prosta, ani taka, którą można zdobyć raz na zawsze. To miłość, którą trzeba pielęgnować jak ogród. Cierpliwie, wytrwale, z szacunkiem do każdej chwili wzrostu. Pomyśl o sobie jak o tym ogrodzie. Nie musisz być zawsze w rozkwicie. Nie musisz być zawsze idealna, ale zasługujesz na uwagę, czułość i dobroć swoje własne, zanim otrzymasz ją od innych. Bo czyż nie jest tak, że tylko wtedy, gdy umiemy otoczyć miłością siebie, możemy naprawdę kochać innych? Prawdziwa miłość nie rodzi się z pustki ani z obowiązku. Rodzi się z pełni, z poczucia, że jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś, że zasługujesz na dobro, nawet jeśli nie zrobiłaś niczego szczególnego, by je zdobyć. To właśnie z tej miłości do siebie, łagodnej, wyrozumiałej, pełnej wdzięczności, wypływa wszystko inne. To ona sprawia, że świat wokół ciebie staje się jaśniejszy, że ludzie, z którymi przebywasz, czują się widziani i ważni, ważni, bo ty nauczyłaś się widzieć siebie i uważać siebie za ważną. To jest ten rodzaj miłości, która nie wyczerpuje, ale daje siłę. Miłość, która promieniuje. Ale jak ją odnaleźć? Rodzi się pytanie. Myślę, że zaczyna się od wdzięczności. Nie tej wymuszonej, powierzchownej, ale głębokiej i prawdziwej. Wdzięczności za to, co już masz. Za oddech, który bierzesz w każdej chwili, za ciało, które nosi cię przez życie, choć czasem je krytykujesz, za chwile, które sprawiły, że jesteś tu, gdzie jesteś, nawet te trudne, nawet te, które złamały ci serce, bo właśnie one nauczyły cię, jak składać się na nowo.
Wdzięczność nie oznacza, że masz przestać pragnąć czegoś więcej, ale oznacza, że potrafisz spojrzeć na swoje życie i zobaczyć, że już teraz jest w nim coś pięknego, że już teraz jest w nim coś, za co warto podziękować. Kiedy spojrzysz na siebie z wdzięcznością i miłością, zobaczysz, że to uczucie zaczyna rozlewać się na innych. Bo miłość do siebie to nie egoizm, to fundament, na którym buduje się miłość do świata. To ona sprawia, że wchodzisz w relacje nie z potrzeby, lecz z obfitości, że dajesz, bo masz czym się dzielić, a nie dlatego, że musisz. Wiesz, zawsze fascynowało mnie, jak często zapominamy o duchowej stronie świąt. Skupiamy się na tym, co widzialne, na pokarmie dla innych, na prezentach, na dekoracjach, a przecież nasze serca też potrzebują strawy. Miłość jest tą strawą. Ale żeby ją poczuć, musisz najpierw pozwolić sobie na ciszę. Na chwilę, w której zapomnisz o tym, co jest jeszcze do zrobienia, na moment, w którym pytasz samą siebie, co tak naprawdę jest ważne. Moja droga, ważna jesteś ty. Twoje serce, twoja obecność. Ważne jest to, że masz w sobie zdolność tworzenia dobra. Na wiel- nie niewielkimi gestami, ale małymi codziennymi aktami miłości. Ważne jest to, że możesz być światłem dla innych, nawet jeśli nie czujesz się idealna. Nie musisz mieć wszystkiego poukładane, by kochać. Nie musisz znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Wystarczy, że będziesz, że otworzysz swoje serce najpierw dla siebie, a potem dla tych, którzy tego potrzebują. A kiedy usiądziesz przy wigilijnym stole, pomyśl o tym, że prawdziwa uczta nie dzieje się na talerzu, ale w sercu. Pomyśl o ludziach wokół ciebie, o tym, jak każda ich historia splata się z twoją. Pomyśl o bliskich, którzy może nie siedzą już przy stole, ale wciąż są częścią twojego życia. I przede wszystkim pomyśl o sobie, o tym, że zasługujesz na miłość, która jest łagodna, cierpliwa i prawdziwa. Niech te święta będą dla ciebie czasem miłości. Nie tej spektakularnej, ale tej, która trwa przez cały rok. Miłości, która zaczyna się w tobie, a potem rozlewa się na wszystko, czego dotkniesz. Bo taka miłość jest jak światło, cicha, ale niezniszczalna. A gdy nadejdzie wieczór, moja droga, zapal świecę. Nie tylko dla innych, ale także dla siebie. Światło świecy to coś więcej niż tylko płomień. To przypomnienie, że w każdej ciemności można odnaleźć blask, nawet jeśli wydaje się on znikomy.
To światło mówi: jesteś tutaj, jesteś ważna. Zasługujesz na miłość, jaką dajesz innym, a może nawet na więcej. Na miłość, która obejmuje twoje wady, twoje potknięcia, twoje chwile słabości. Bo przecież miłość nie jest nagrodą. Nie trzeba jej zdobywać. Nie trzeba być na nią wystarczająco dobrą. Miłość po prostu jest. Jest w spojrzeniu w lustro, gdy odważysz się powiedzieć do siebie: dziękuję, że jesteś, dziękuję, że próbujesz. Dziękuję, że każdego dnia wstajesz i robisz, co możesz. Miłość jest w twoim spojrzeniu na innych, na tych, których kochasz, ale i na tych, których czasem trudno kochać. Miłość jest w twoim przebaczeniu sobie i światu i w ciszy, w której pozwalasz sobie odpocząć. Jeśli czujesz, że nosisz w sercu pustkę, że czegoś brakuje, że coś jest niedokończone, pozwól sobie to poczuć. Pustka nie jest wrogiem. Czasem jest jak miska, którą trzeba najpierw opróżnić, by mogła zostać wypełniona czymś nowym. Ta pustka, choć bolesna, jest miejscem, w którym mogą zakorzenić się piękne rzeczy, jak ziemia pod śniegiem, która czeka na wiosnę. Nie musisz robić wszystkiego sama. Nie musisz być wszystkim dla wszystkich. Pomyśl o tym. Każda miłość, każde dobro, które dajesz innym, ma swoje źródło w tobie, a źródło nie może wyschnąć. Musi być pielęgnowane, otoczone troską, uważnością. Więc pytam cię, moja droga, kiedy ostatnio byłaś źródłem dla samej siebie? Kiedy ostatnio dałaś sobie odpocząć, poczuć wdzięczność, być po prostu sobą, nie tą, którą powinnaś być, ale tą, którą jesteś. Święta to czas hojności, ale nie tylko wobec innych, to także czas hojności wobec siebie. Zatrzymaj się na moment, usiądź przy stole lub przy oknie, spójrz na świat, który otacza cię swoim grudniowym spokojem. Może nie wszystko jest takie, jakbyś chciała. Może życie nie wygląda, jak je sobie wymarzyłaś, ale pomyśl, ile piękna mimo wszystko wciąż w nim jest. Wdzięczność nie zawsze przychodzi łatwo. Czasem trzeba ją w sobie odnaleźć, kawałek po kawałku, jak odłamki rozbitego lustra. Ale kiedy ją już znajdziesz, zaczyna działać cuda. Zaczyna zmieniać to, co wydawało się trudne, w coś, co można przyjąć, w coś, co daje siłę. Wdzięczność jest jak miłość. Zaczyna się w drobiazgach. W filiżance ciepłej herbaty, w promieniu światła padającym na stół, w dotyku dłoni, które są blisko ciebie, w oddechu, który bierzesz właśnie w tej chwili, w świadomości, że mimo wszystko co straciłaś, jesteś tutaj i że to, co masz, wystarcza. A kiedy spojrzysz na siebie z wdzięcznością, poczujesz, jak promieniuje to na innych, jak twoje ciepło ogrzewa tych, którzy zasiadają przy twoim stole, jak twoja akceptacja pozwala im być sobą, bez presji, bez oczekiwań, bez konieczności udowadniania czegokolwiek. Miłość, którą dajesz światu, wraca do ciebie. Czasem w postaci uśmiechu, czasem w delikatnym dotyku, a czasem w ciszy, która mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Moja droga, życzę Ci, abyś w te święta pozwoliła sobie być taką, jaka jesteś, nieidealna, czasem zagubiona, ale pełna światła. Abyś dostrzegła w sobie miłość, którą nosisz, miłość, która jest Twoją naturą, która jest Twoim początkiem i Twoim przeznaczeniem. Niech Twoje serce będzie spokojne. Niech Twoje dłonie odpoczną od gonitwy. Niech Twoja dusza znajdzie wytchnienie, bo Ty, właśnie Ty jesteś cudem. I miłość, która płynie z Twojego serca, jest światłem, które rozjaśnia nie tylko grudniowe noce, ale cały świat. Z czułością i wdzięcznością Twój towarzysz w drodze ku miłości. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.